Dzisiaj będziemy grać w Shapes and Beats. No i jak widzicie, no, będziemy grać. Czekajcie. Dzisiaj będziemy grać na hardcore. No to zaczynamy. Tak. Tak. Hardcore będzie trudniej i będą lepsze oceny. Najbardziej to trudniej będzie. O! Tu jest ktoś. O, jak fajnie nam się trafiło. No nie będziemy grać sami. Ktoś przegrał. Nie. Oj, oj, oj. U nas jest burza. Ło. Widzieliście? Z zaskoczenia. Powinno być więcej życia. Oj, sorki gościu. Ale tak wiesz. Tutaj potrzeba dużo skupienia. Czemu się nie odzywają?
No nie. Jak widzicie, przegraliśmy z gościem. Mama zastopuj. Dobra. On the Art of War. Ej, większe są te kropki niż na normal. I więcej. Wody jest więcej, kropki są większe, mniejsza przestrzeń. No i przez większe kropki już straciłam 2 razy życie. I wszystko się zmienia. I są najdziwniejsze kółeczko po środku. Co na normalu nie ma. No, to jest dobre miejsce. Ło. Nie. Dobra, ale przynajmniej chyba dostanę ocenę B, co nie? Jeszcze trochę. Widzieliście to no totalny nonsens.
Ło. Jakoś przeszłam to. Tak to się robi. Na hardkorze, ale bossy na hardkorze są najgorsze. 20, że byłam samą. 16, 2, to 2. No i widzicie. To jestem ja, a to jest moja ocena. No, zastopuj. Nie. Dobra, początek mi idzie dobrze. No nie. Co? O co gram? Ej, trochę dziwne. No nie. Ale serio, to było trudne.
Taki noob, no nie gadaj. Czemu las mi zsyła takiego nubka na hardcora? Przecież to jest trudne, a nie dla jakichś nubków. Dobra, niech ktoś dobrze to jakaś będzie. Nie. No to lepsze. Jak widzicie, wybrałam tą. I ten gość. Myślałam, że to jakiś player. Jak widzicie, pamiętacie, u nas jest burza. Gadajcie, że takie gówno, no kurde. Ale to dzięki mnie, co nie?
Juhu, przeszłam! No, przeszliśmy. Dobra, dobra, przeszliśmy. Dostaliśmy C. 20 play only. On 14, ja 12, serio. Teraz ja 12, on 10. No i to się nazywa, porówno. Niestety to już jest koniec odcinka, ale piszcie w komentarzach, jaką grę mamy zagrać potem. No i ten, subskrybujcie nasz kanał, no i no w sensie, żebyście też dawali dużo łapek w górę i żebyście coś skomentowali. Ten smutnym tle, bo pada deszcz. No więc pa!